Szereg olbrzymich betonowych obiektów wybudowanych w leśnym kompleksie na północ od Bolesławca był otoczony podwójnym drutem pod napięciem. W środku pracowali więźniowie największej filii Gross-Rosen AL Kitritztreben, założonej kilka kilometrów od ośrodka. Nikt z załogi Luftwaffe obsługującej bazę nie wiedział, jakiego rodzaju broń jest produkowana w obrębie wydzielonego obszaru. Teren był strzeżony przez strażników niepodlegających bezpośrednio Luftwaffe. Nawet ówczesny dowódca bazy, kapitan Peter Taube, wiedział tylko tyle, iż jest tam montowana jakiegoś rodzaju V, Vergeltungswaffen, broń odwetowa. Co to była za broń, gdzie mieścił się dokładnie ośrodek produkcji i jakie były losy całego kompleksu, a przede wszystkim więźniów obozu koncentracyjnego? Na te pytania staramy się odpowiedzieć, uczestnicząc w interdyscyplinarnym projekcie Totalitarne Dziedzictwo. W tej chwili znajduję się na początku ogromnego obszaru leśnego przy miejscowości Krzyżowa. To jest jakieś 15 km od Bolesławca na Dolnym Śląsku. Ogromny obszar leśny, ale przede wszystkim jeszcze ciekawsze tajemnice skrywa ten las, ponieważ to właśnie tutaj była fabryka zbrojeniowa, która w wielu elementach swojej przeszłości nie została jeszcze w 100% wyjaśniona, nie została zbadana i właśnie te badania trwają. Ja w tej chwili czekam na Łukasza Orlickiego, szefa grupy eksploracyjnej magazynu Odkrywca, który zabierze mnie na miejsce tych badań i nieco więcej wam powie o tych badaniach. Jestem już z Łukaszem. Jedziemy szutrowo leśną drogą.
Wjeżdżamy teraz do dużego kompleksu leśnego pomiędzy miejscowościami Gromadka, Krzyżowa a Trzebień. No i w tym kompleksie leśnym mieściła się od 1939 roku niemiecka baza Luftwaffe. Później ten teren zajęli Rosjanie. Ten teren był w ogóle niedostępny. Także my w tej chwili jedziemy leśną drogą. Za nami, jak widzisz, kurz się unosi spod kół samochodu. No i jedziemy do centralnego punktu tej bazy, w której znajdował się największa filia obozu koncentracyjnego Gross-Rosen na Dolnym Śląsku. AL Kittitz-Treiben, w którym znaleźli się więźniowie, którzy pracowali na terenie tej bazy.
Czyli ten cały kompleks leśny, który jak widać obszarem jest po prostu imponujący, bo jest potężny, to była jedna wielka fabryka zbrojeniowa?
To jest tak naprawdę miejsce, które się rozwijało. Wszystko zaczęło się od takiego magazynu dla Luftwaffe, magazynu bomb lotniczych, amunicji, który powoli się rozrastał i przyspieszył w 1944, 1943, 1944 roku, stając się takiego swego rodzaju fabryką właśnie amunicji, a skończył na miejscu, gdzie Niemcy montowali, produkowali jedną, właściwie dwa rodzaje broni odwetowej. Także jedna z najtajniejszych takich placówek w tym rejonie Dolnego Śląska o wysokim stopniu tajności. Nawet personel Luftwaffe, który tu pracował, do końca nie wiedział, jakiego to rodzaju broń tutaj była produkowana.
Wspólnie z Łukaszem przejechaliśmy kilka kilometrów obszaru leśnego, który w trakcie II wojny światowej stanowił olbrzymi zakład produkcji zbrojeniowej. Dziś to miejsce, do którego początkowo dojechaliśmy, to niepozorny las i trudno sobie wyobrazić, że to właśnie tutaj lata temu trwała produkcja zbrojeniowa i to właśnie tutaj znajdowała się największa filia obozu Gross-Rosen. Udaliśmy się do miejsca, gdzie właśnie trwały interdyscyplinarne wykopaliska archeologiczne. Wjechaliśmy dokładnie w takie miejsce, które nigdy nie było badane, a na bazie opracowania historycznego wykonanego przez Łukasza, który bazował głównie na archiwalnych zdjęciach lotniczych, wiemy, że w tym miejscu miał znajdować się wspomniany obóz. Dotarliśmy do trwających wykopów archeologicznych ulokowanych w prawdopodobnym narożniku obozu. Idziemy w kierunku badań. Co jest najtrudniejsze w badaniach w takim miejscu i takiej historii?
Przede wszystkim to, że nie wiadomo, gdzie tak naprawdę poszukiwać. Tutaj był olbrzymi problem, jeśli chodzi o sam obóz, bo na nim się na razie skupmy. Do tej pory już właściwie to było od praktycznie zaraz po wojnie ta wiedza gdzieś zaniknęła. W latach 70. myślano, że w ogóle tu były dwie filie. To się zrobiło olbrzymie zamieszanie. Dlaczego? Dlatego, że obóz się nazywał AL Kititz-Treben, co oznacza Arbeitslager Kititz-Treben, Trzebień. Natomiast więźniowie zapamiętali, tu w prawo pójdziemy, że to było Kretschamberg, czyli karczmarka. To była nieistniejąca już teraz obecnie stacja kolejowa, która tak się nazywała. Spowodowało to olbrzymie zamieszanie. Myślano, że po prostu są dwa obozy. No ale już teraz dzięki tutaj kwerendzie historycznej udało się ustalić, że ten obóz był tylko jeden, natomiast nie wiadomo gdzie był. Tutaj Rosjanie stacjonowali do 93 właściwie roku i tak naprawdę to jest olbrzymie zamieszanie w tym terenie, bo jak widzisz, pełno jest dołów, pełno jest różnego rodzaju pozostałości czegoś. I teraz co było niemieckie, co było za czasów rosyjskich, tą zagadkę trzeba było rozwikłać.
O przebieg prac w ramach wykopu archeologicznego, do którego dotarliśmy wspólnie z Łukaszem, zapytałem archeologa Radosława Biela, który wraz z grupą asystentów pracował na tym stanowisku.
A ten wykop, przy którym się znajdujemy, co na razie udało się ustalić, dlaczego on właśnie jest w tym miejscu?
Tutaj ten konkretny przede wszystkim założyliśmy, bo wedle zarówno powiedzmy numerycznego modelu terenu, czyli danych LIDAR po odfiltrowaniu lasów, widzieliśmy pewne interesujące struktury, ale dodatkowo właśnie to wspomniane zdjęcie lotnicze. W tym miejscu powinien przebiegać jeden albo może i więcej ogrodzeń z drutu kolczastego. No i mieliśmy nadzieję, że uchwycimy narożnik, może jakąś wieżę strażniczą, jeśli szczęście by nam dopisało, i wydaje się nam, że dopisało, bo uchwyciliśmy w dosyć wąskim, tak jak mówiłem, sondażu. Udało się nam uchwycić bardzo, bardzo długi pal drewniany, w całkiem niezłym stanie zachowany jeden, drugi już w o wiele gorszym. Czy są to konkretnie pale od wieżyczki strażniczej, no to musielibyśmy jeszcze sprawdzić na terenie innych obozów, jak one były, jak dużej średnicy one były, czy są podobne. To jeszcze kwestia do ustalenia.
Byliśmy przy pierwszym wykopie, gdzie prawdopodobnie znajdowała się wieżyczka i ogrodzenie, tak?
Tak, my byliśmy jakby przy południowo-zachodnim skraju obozu. A teraz przemieścimy się na jego drugą stronę. Miejsce, które już będzie odrobinę za obozem, ale to będzie rejon, z którego jakby wybiegała na główną drogę ścieżka z obozu. I tam moim zdaniem w tej okolicy znajdował się dom komendanta całego obozu. A sam wykop jest położony w bardzo ciekawym miejscu. To może być no, dla ludzi, którzy troszeczkę znają tą tematykę, bardzo ważna informacja, bo jest on założony w miejscu, gdzie była transzeja przeciwlotnicza. Tak na zdjęciu lotniczym można było ją zobaczyć. I ta transzeja przeciwlotnicza no to jest zawsze takim miejscem, którym chętnie, to jest to gotowy dół, do którego się wrzuca zbędne rzeczy, które w 1945 roku, 1946, w chwili, kiedy ktoś podjął decyzję o jej zasypaniu, no to najczęściej wrzucano tam różnego rodzaju śmieci. Wtedy śmieci, a dla nas bardzo istotne teraz rzeczy, artefakty, a można nawet powiedzieć, że skarby. Więc zobaczymy, co po prostu jest w tej transzei, co tam zostało schowane. I teraz właśnie jedziemy to sprawdzić.
Na temat tego, co udało się znaleźć badaczom na terenie dawnej transzei, powiemy za chwilę. Tymczasem poprosiłem o komentarz do badań koordynującego projektem archeologa z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, doktora Pawła Konczewskiego.
Znajdujemy się w Borach Dolnośląskich, w Nadleśnictwie Chocianów, w Leśnictwie Borówki. Wkoło nas rozciągają się relikty niemieckiego obozu koncentracyjnego Arbeitslager Kittlitz-Trebben. Ten obóz jest częścią prac badawczych. W obszarze tego obozu prowadzimy część badań, które realizujemy w ramach projektu finansowanego przez Narodowe Centrum Nauki. Projekt się nazywa Bioarcheologia i archeologia krajobrazów represji narodowo-socjalistycznych. Pracę tę prowadzimy wspólnie z Uniwersytetem Przyrodniczym we Wrocławiu i z Uniwersytetem Zachodnioczeskim w Pilźnie. A celem projektu jest rozpoznanie pozostałości krajobrazowych miejsc związanych z represjami nazistowskimi czasów II wojny światowej, takie właśnie jak obozy koncentracyjne, obozy pracy, obozy jenieckie. A drugi z celów projektowych to jest poszukiwanie, odkrywanie zapomnianych albo utajnionych mogił ofiar represji nazistowskich z czasów II wojny światowej. Przede wszystkim właśnie tych więźniów i jeńców wojennych, którzy pracowali i zmarli w obozach, które badamy.
Jakbyśmy się przenieśli 80 lat wstecz, to co wokół nas by się znajdowało? Jakby ten teren wyglądał?
80 lat wstecz, to dokładnie stoimy teraz przed... To ja stoję, właściwie opierałbym się o ścianę baraku. Baraku, który prawdopodobnie był częścią komendantury obozowej. Tutaj znajdowała się kompania, Luftwaffe, która pilnowała znajdującego się dosłownie 30 metrów dalej obozu. 30 metrów dalej byłoby ogrodzenie obozowe. Za nami, tam gdzie w tle trwają wykopaliska archeologiczne, znajdowałaby się szczelina przeciwlotnicza, czyli takie doraźne schronienie, w którym to w razie nalotu mogła się ukryć ta grupa żołnierzy i strażników obozowych, którzy pilnowali tego miejsca, strzegli tutaj zarówno właśnie obozu, jak i również rozmieszczonego wkoło wielkiego magazynu Luftwaffe, w którym to pracowali więzieni tutaj ludzie.
Jesteśmy przy kolejnym wykopie, dotarliśmy właśnie. Tutaj zespół też pracuje. Ktoś przed chwilą też z detektorem metali znalazł jakiś ciekawy przedmiot. Co to jest, to pewnie będzie jeszcze ustalane. Cały czas jesteśmy w lesie, krajobraz typowo leśny. Ktoś, kto na pewno nie przebadałby, nie zrobiłby kwerendy archiwalnej, nie miałby absolutnie świadomości, że to właśnie tutaj mogły stać różne obiekty i stojące za nimi tajemnice oraz różnego rodzaju nierozwikłane opowieści. To jest to, co udało się znaleźć, tak?
Tak, tutaj podczas takich dotychczasowych efektów prac, no to są różnego rodzaju po prostu pozostałości infrastruktury, metale, zapięcia, jakiegoś rodzaju śruby, to wszystko, co tutaj funkcjonowało, bo przez teren może samego obozu nie przebiegała kolejka wąskotorowa, ale w pobliżu była cała sieć w ogóle kolejowa, która obsługiwała cały teren Mumy. Natomiast tu w tych wykopach udało się znaleźć takie rzeczy związane raczej z życiem codziennym. Tu fragment jakiegoś prawdopodobnie bardziej ozdobnego kufla, zresztą z niemieckim napisem. Steh ich in finster Mitternacht, so einsam auf der stillen Wacht. Czyli widzę, stoję w środku nocy na cichej straży. Nie wiem, co to jest za fragment tekstu. Widać, że to taki bardziej ozdobny materiał. A no cóż, wszędzie tutaj się kryją takie właśnie zagadki jak taka łyżka, która znaleziona została tu na terenie samego obozu, niedaleko bramy głównej. No i tak naprawdę my teraz dalej nie wiemy, czy to jest łyżka, którą pozostawił jakiś żołnierz już radziecki, tudzież sowiecki, w czasie, kiedy to pełniło rolę takiej bazy, poligonu tutaj tak naprawdę wojsk przeciwlotniczych rosyjskich, czy jest to jeszcze pamiątka po więźniach z obozu, bo zostało znalezione w centralnej, znaczy nie w centralnej, tuż przy bramie obozowej od strony wewnętrznej obozu. Jest to taka właśnie typowa łyżka, jak to się ładnie mówi, no name, czyli nie jest sygnowana. No i tak naprawdę dopiero będziemy się zastanawiać, z jakiego okresu pochodzi.
To była pierwsza część podcastu magazynu Odkrywca, w którym zagłębiamy się w mroczne tajemnice lasu nieopodal Bolesławca, gdzie przeszłość wciąż rzuca długi cień. To, co odkryliśmy, to dopiero początek, a prawda ukryta w tych ziemiach czeka na dalsze odsłonięcie. Badania trwają, a my z pewnością wrócimy do tej zagadki. Dziękujemy za przesłuchanie. Podcast powstaje dzięki wsparciu Odkrywcy na Patronite oraz pronumeratorów magazynu Odkrywca. Często dzielimy się informacjami, które są niedostępne nigdzie indziej, dlatego zapraszamy do wspierania naszych badań. Do usłyszenia wkrótce. Krzysztof Wojtas, Magazyn Odkrywca.